Rozdział czwarty. Ku tamtemu brzegowi. Głoszoną przez furierzystów rosyjskich z zapałem myśl o rychłej ruinie cywilizacji rozwijał bez porównania świetniej od nich Aleksander Hercen. Obraz tej spodziewanej ruiny pociąga jego wyobraźnię z magnetyczną jakąś siłą od lat młodych. Nieraz dziś jeszcze powtarzana jest w literaturze opinia, jakoby dopiero rewolucja europejska 1848 i 49 roku z jej połowicznym we Francji, a ujemnym w krajach Europy Środkowej rezultatem spowodowała przełom w poglądach Hercena, a mianowicie przejście od oczarowania formami życia zachodniego do rozczarowania i pesymizmu w stosunku do Europy. W istocie zaś krytyczny stosunek Hercena do Europy Zachodniej i jego przepowiednie katastrofy cywilizacji europejskiej datują się sprzed roku 1848. Zwrócił na to uwagę już Strachow, lecz on, jako zwolennik Danilewskiego, oświetlał tę ewolucję Hercena ujemnie ze stanowiska reakcyjno-słowianofilskiego. Niewiara w trwałość cywilizacji zachodniej jest charakterystyczną cechą wybitnych umysłów rosyjskich. U Hercena, Bakunina, Pietraszewców te przepowiednie ruiny cywilizacji występują w związku z ich teoriami rewolucyjnymi. Lecz znamienną rzeczą jest fakt, który już podniósł sam Hercen, a za nim Strachow, Karmazin, tak daleki od rojeń rewolucyjnych, przepowiedział w końcu XVIII wieku upadek cywilizacji zachodniej. Jego Jeremiady z roku 1794 są jak gdyby prologiem do późniejszych rozmyślań Hercena po roku 1848. Było podłoże głębsze w tych kasandrowych przepowiedniach Rosjan, tak odpowiadających ich utajonym oczekiwaniom. Rosjanie nie doceniali trwałości cywilizacji, gdyż nie przeszedłszy sami trudu tworzenia tej cywilizacji w ciągu stuleci, widzieli tylko powierzchnię życia europejskiego i na niej sztucznie jakby piękny gmach wzniesiony z niewidzialnymi dla ich powierzchownego wzroku fundamentami. Ilekolwiek razy doł huragan rewolucyjny na zachodzie, Rosjanie sądzili, iż ten gmach runie w gruzy. Mniemali, iż teorie rewolucji socjalnej zawierają wyrok nieodwołalny na tę budowlę, niewrosłą w grunt podstawami swemi.
To jest jeden powód tłumaczący łatwość ich wiary w katastrofę. Były poza tym inne powody, z dziejów Rosji wynikające, tłumaczące radość tej wiary i nadzieje promienne, z katastrofą przyszłą związane. Karmazinowi nasuwa się analogia między współczesnym mu Zachodem a cywilizowanymi państwami wschodu starożytnego, które runęły w gruzy. Hercena od lat młodych fascynuje analogia między Rzymem starożytnym epoki upadku a Europą nowoczesną. Karamazin ubolewa sentymentalnym tonem XVIII wieku nad ruiną cywilizacji, lecz dziwnie łatwo, pochopnie w nią wierzy. Cytat. XVIII wiek kończy się, pisze w 1794 roku, wieku oświecenia nie poznaję ciebie. We krwi i płomieniach nie poznaję ciebie. Wśród morderstw i ruin nie poznaję ciebie. Niebiańskie piękno zniknęło. Węże syczą na jego miejscu. Co za metamorfoza! Zadaje Karamazin pytanie, czy nie ma mocy jakiego tajemniczego prawa dziejowego ludzkości, doszedłszy do szczytu oświecenia, na powrót pogrąża się w barbarzyństwo. Czyni pobieżny przegląd dziejów powszechnych i utwierdza się w przekonaniu, że ludzkość stoi w przededniu katastrofy. Już pokolenie obecne, dumne z postępów wiedzy, sądziło, że przypływa do brzegu doskonałości. Lecz oto cel ten ginie w groźnej, tajemniczej mgle. Dla chwalcy przeszłości Karamazina wśród burzy wielkiej rewolucji upragniony brzeg ginie we mgle. Dla proroka przyszłości Hercena tamten brzeg, brzeg wyzwolenia wyłania się dopiero z mgły, wśród straszliwej rewolucji, wśród pożogi Starego Świata. Już z listów o badaniu natury publikowanych w Rosji pomiędzy rokiem 1844 a 45 przeziera pogląd Hercena na losy ludzkości, który znalazł wyraz pełniejszy później, w jego przepowiedniach o nadchodzącej rewolucji. Heglowski schemat rozwoju od tezy przez antytezę do syntezy zastosowany został przez Hercena jako formuła dziejowa pochodu ludzkości od świata grecko-rzymskiego poprzez jego ruinę średniowiecze do społeczeństwa nowoczesnego. Heglowski ten schemat, stosowany do historiozofii, staje się z czasem dla Hercena algebrą rewolucji. Myśli o ruinie świata starożytnego, przenoszone drogą analogii na chwilę współczesną, będą wracały jako stale powtarzający się motyw w późniejszych jego pracach. Hercen neguje postęp jako stałą, wieczną formę przechodzenia stopniowego form niższych w wyższe.
Postęp według niego odbywa się tylko w ramach pewnego okresu, ku jego schyłkowi doprowadza do powstania wewnętrznych sprzeczności i wówczas staje u kresu, u stóp piętrzącej się przeszkody, tamującej dalszy rozwój. Do dalszego rozwoju ludzkości potrzebny jest wówczas przełom, katastrofa, starcie na miazgę zwietrzałych kształtów obumierającego okresu i tworzenie z tego materiału nowego jakościowo życia. W tym poglądzie na postęp znać wpływ Jana Baptysty Vico z jego teorią o przechodzeniu przez ludzkość cyklu okresów jednego po drugim ze stadiami wznoszenia się, rozkwitu i upadku. Z obfitego materiału swej lektury Herzen wybiera to, co mu jest potrzebne do jego społeczno-dziejowej konstrukcji, zarysowującej się choćby jeszcze w zamglonych kształtach już w pierwszych pracach literackich. Myśl zbliżającej się ruiny cywilizacji współczesnej przewija się przez artykuły filozoficzne z pierwszej epoki twórczości Hercena. W artykułach o dyletantyzmie w nauce, zwłaszcza w ostatnim z nich o buddyzmie w nauce z roku 1843, Herzen, przystosowując się do ram cenzury, kojarzy saint-simonowskie rojenia o nowym chrześcijaństwie z dialektyką Hegla i w znaczący sposób mówi o zbliżającej się pełnoletności rodzaju ludzkiego. Sięga do epoki początków chrześcijaństwa, lecz wyraźnie ma na myśli przyszłość. Augustyn na gruzach Starego Świata głosi wielką myśl Królestwa Bożego. Myśl ta spoczywa w głębi chrześcijaństwa, lecz pozostaje niepojęta w ciągu stuleci. Nie więcej jak wiek temu ludzkość zaczęła zdawać sobie sprawę ze swego dotychczasowego życia. Nauka zaczęła odpowiadać na zagadki, nasuwające się przy badaniu dziejów. Niebawem rozpocznie się z kolei dzieło świadomego czynu. Cytat. Zwrót świątyni wiedzy ludzkości wyjdzie z dumnym, otwartym czołem, wiedzą natchniona omnia sua secum portans na twórcze budowanie Królestwa Bożego. Lecz jakże się to stanie? Jak należy do przyszłości? Możemy przeczuwać tę przeszłość. Gdy czas nadejdzie, błyskawica wydarzeń rozedrze chmury, spali przeszkody i przyszłość. Jak Pallas Atene narodzi się w pełnym uzbrojeniu.
W listach o badaniu natury starał się Hercen ilustrować na przykład z przeszłości, jak to błyskawica wydarzeń rozdziera chmury. Na przykładzie walki chrześcijaństwa ze światem starożytnym stwierdza, iż nowa era dziejowa może nadejść tylko po zdruzgotaniu poprzedniej i obrazowo przedstawił okres zmagania się światów. Pokonane stare formy nie zaraz schodzą do grobu, pisze w czwartym liście pod tytułem Ostatnia epoka nauki starożytnej. Długotrwałość i upór form zanikających oparte są na wewnętrznej sile zachowawczej tkwiącej w świecie istniejącym. Wspomnienie i nadzieja, status quo i postęp. Oto antynomie historii, dwa jej brzegi. Siła zachowawcza budzi w duszy święte wspomnienia, bliskie i rodzime. Wzywa do powrotu do domu rodzicielskiego, gdzie upłynęła młodość bez troski i zapomina, że dom stał się ciasny i na pół rozwalił się. Wiek złoty jest punktem wyjścia dla tego kierunku, zaś prąd doskonalenia zdąża ku złotemu wiekowi. Chociaż nadzieja na każdym kroku pokonywa wspomnienie, lecz walka ich jest zacięta i długotrwała. Przeszłość broni się strasznie. To zrozumiałe. Powstają próby utrzymania starych kształtów. Oto Julian Odstępca. Za jego czasów kwestia samego istnienia świata starożytnego postawiona była ze straszną jasnością. Julian był to gorący marzyciel, człowiek energicznego ducha. Cytat. W jego osobie świat starożytny oczyścił się, zajaśniał, jak gdyby świadomie gotując się do uczciwego i dostojnego skonu. Wola jego była twarda, szlachetna, rozum genialny. Wszystko na próżno. Jakaś ponura poezja otacza ludzi przeszłości. Jest coś wzruszającego w ich procesji pogrzebowej, kroczącej w tył, w ich wiecznie płonnych próbach wskrzeszania trupa. Koniec cytatu. Ostatni okres przed wejściem w nową fazę życia jest ciężki, nieznośny dla każdego myślącego człowieka. Wszystkie kwestie stają się przykre. Ludzie gotowi są powziąć najniedorzeczniejsze postanowienia, byle tylko uspokoić się. Fanatyczne wierzenia trwają obok zimnej niewiary. Szalone nadzieje obok rozpaczy. Przeczucie dręczy, istnieje pragnienie wydarzeń, a pozornie nic się nie dzieje.
Cytat. To głucha podziemna praca, męcząca brzemienność, czas utrapień i cierpień. Biedne przejściowe pokolenia zwykle giną w pół drogi, wycieńczone stanem gorączki. Pokolenia na wymarciu, nie należące ani do tego, ani do innego świata. Nowy świat spotkał się uroczyście w osobie apostoła Pawła ze Starym i zwyciężył. W piątym liście, poświęconym scholastyce, przechodzi Hercen do świata nowego, chrześcijańskiego. Chrześcijaństwo jako negacja, zniszczenie dawnego świata. Ta myśl wciąż powraca. Cytat. Chrześcijaństwo było zupełnym przeciwieństwem świata starożytnego. Weźcie De Civitate Dei Augustyna i utwory polemiczne pierwszych pisarzy chrześcijańskich. Oto jak trzeba wypierać się tego, co stare i przestarzałe. Chrześcijaństwo było prostą, ostrą antytezą świata starożytnego. Przeciwieństwo pomiędzy poglądem chrześcijańskim a starożytnym wymagało nie przeróbki, a przeistoczenia. W styczniu 1847 roku Hercen za legalnym paszportem udał się do wód mineralnych na zachód. Przekraczał granicę, aby już więcej do Rosji nie powrócić. Z uczuciem radości stanął wreszcie na obcej ziemi. Na granicy pruskiej wydało się przez chwilę, że zgubił paszport. Nie chciano go puścić dalej. Zgnębiony był ciężką myślą, że wypadnie mu wrócić do ojczyzny. Cytat. Czułem się już w Petersburgu. Figury Kokoszkina i Sachtyńskiego, Dubleta i Mikołaja majaczyły w mej głowie. Oto masz podróż, oto masz Paryż, wolność druku, izby i teatry. Znowu zobaczę czynowników ministerialnych, rewirowych i wszelkich innych policjantów stójkowych z dwoma błyszczącymi guzikami, którymi patrzą w tył za siebie. Lecz wreszcie paszport się odnalazł. Wybuch radości i dalsza podróż do Królewca. Cytat. Przyjechałem do Królewca. Byliśmy weseli. Ciężka bryła spadła z piersi. Nieprzyjemne uczucie strachu, przejmujące poczucie podejrzliwości odleciały. W oknie księgarni wystawione były karykatury Mikołaja. Natychmiast rzuciłem się na nie i kupiłem cały zapas. Wieczorem byłem w niewielkim, brudnym i złym teatrze. Lecz i stąd powracałem rozgorączkowany, nie aktorami, a publicznością, która po większej części składała się z robotników i młodzieży.
W antraktach wszyscy mówili głośno i swobodnie, wszyscy nakładali kapelusze. Ta swoboda, ten żywioł pogodniejszy, żywszy, uderza Rosjanina po przekroczeniu granicy. Rząd petersburski jest do tego stopnia brutalny i nieokrzesany, tak wyłącznie despotyczny, że lubi napędzać strach. Chce, by przed nim wszystko drżało. Słowem, nie tylko władzy, lecz i jej mise en scène. Ideał ładu społecznego dla carów petersburskich to przedpokój i koszary. A przecież był Hercen dopiero w kraju Fryderyka Wilhelma IV, szwagra Mikołaja. Przyjechawszy Prusy wszerz, zatrzymał się na krótko w Kolonii. Już pierwszy zachwyt dla Zachodu mijał. Groźny obraz Mikołaja i dubleta zasnuwały się mgłą, zjawia się znamienny ton cierpki we wrażeniach w podróży. Oto jak opisuje wrażenia swe z Kolonii w pierwszym z serii listów z Avenii Marigny, pisanym w roku 1847 do pisma Sawremiennik. Cytat. Przejdźmy się po Kolonii, czego tam nie ma. Niezłomne mury, ciężkie romańskie kościoły, kolosalny wzór katedry gotyckiej, dom templariuszy, ponurych rycerzy mnichów stojących mrocznie na granicy feudalizmu i centralizacji, kolegium jezuitów, ponurych mnichów rycerzy, stojących mrocznie na granicy papiestwa i reformacji, kościoły doby odrodzenia, gmachy rządowe zbudowane za czasów jednej, niepodzielnej Rzeczypospolitej, nowe fortyfikacje przypominające erę napoleońską i na koniec rusztowanie dookoła katedry. Wszędzie wspomnienia, wszędzie legendy. Spójrzcie ku górze. Z czwartego piętra wyglądają dwie głowy końskie z białego marmuru. Tu był cud. Spójrzcie w dół. Oto miejsce, gdzie Chrystus ukazał się przed kilku wiekami modlącemu się chłopcu i wziął od niego jabłko. Wiele żył ten kraj, wiele żyła w ogóle Europa. Dziesiątki wieków wyzierają zza każdego ociosanego kamienia, zza każdego ograniczonego sądu. Za plecami Europejczyka widać długi poczet majestatycznych twarzy, niby procesję cieni królewskich w Makbecie.
Czego nie było nad Renem między tym czasem, gdy Karol Wielki u schyłku swych dni siadywał na znanym krześle akwizgrańskim? Śmieję się, bo nie mogłem przeczytać krzesła akwizgrańskiego. No proszę. A tym, gdy na tym krześle odpoczywała po spacerze kobieta z ognistymi oczyma. Smagła kreolka, cesarzowa Francuzów. A przedtem? A później? Siwe, zczerniałe pomniki nadają Europie zbyt artystyczną fizjonomię, obrażającą dla tego, kto nie ma tylu świetnych przodków i tylu wielkich tradycji. Czasem nieswojo robi się naszemu bratu Scycie wśród tych spadkowych bogactw i odziedziczonych min. Dziwne jest położenie obcego w sali rodowej, gdzie każdy portret, każdy przedmiot są drogie dla potomków, a dla niego obce. Patrzy z ciekawością na to, o czym swoi wspominają z miłością. Jemu trzeba opowiedzieć to, co tamci znają od kołyski. Lecz z drugiej strony, czy nie tu ojczyzna naszej myśli, naszej oświaty? Czy powinowacąc nas z Europą Piotr I nie zapewnił nam prawa dziedzictwa? Czy nie zdobyliśmy go sami, przyswajając sobie kwestię Europy, jej troski, cierpienia wraz z jej nabytym doświadczeniem i nabytą mądrością? Nasza przeszłość jest biedna. Nie chcemy wymyślać heraldycznych baśni. Mało mamy własnych wspomnień. Nie jest to nieszczęście, skoro wspomnienia Europy, jej przeszłości stały się naszym wspomnieniem i naszą przyszłością. Lecz Europejczyk znajduje się pod wpływem swej przeszłości i nie może się od niej wyzwolić. Dla niego współczesność to dach wielopiętrowego domu. Dla nas i dla Ameryki Północnej to wysoki taras, fundament. Jego poddasze to nasz parter. Od tego końca zaczynamy. Niepodobna nie przypomnieć wiersza Dich sort nicht im... No nie, nie, nie. Na wiersz po niemiecku nie dam się namówić. Cytat. I oto mam teraz w głowie nie kolonię, nie jej katedrę, a długi szereg izb i śnieg skrzypiący. Ten pierwszy list z Avenue Marigny rzuca wiele światła na cały system Hercena, stopniowo później rozwijany. A gdy system ten wysnuty był z głębi ducha rosyjskiego, list ten rzuca zarazem snop światła na drogi, jakimi pomknie myśl rewolucyjna rosyjska. Hercen powitał Europę wybuchem radości. Była ona dla niego wcieleniem marzeń i tęsknot młodości.
Witał ją całą, od Królewca do Paryża, jako swój kraj, bliższy mu obyczajem, kulturą, duchem niż ta okolica morem dotknięta, jak nazywał z czasem Rosję Mikołaja. Takie były pierwsze wrażenia. Lecz powoli w tej wyśnionej od dzieciństwa Europie zaczyna się czuć jakoś obco. Cywilizacja to wytwór starszych, oświeconych narodów. Dziwnych uczuć doznaje gość z olbrzymiej krainy pokrytej całunem śniegu, wśród którego tu i ówdzie czernieje szereg prostych, nędznych chat i z rzadka gdzieniegdzie widnieją miasta, które błyszczą niby blichtrem, bladą imitacją zachodniego życia. Czuje się ukorzony bogactwem tej cywilizacji. On, Scyta, pasierb historii, zapóźniony i wykolejony w edukacji. Wobec tych szkolonych od dziesiątków pokoleń ludzi ma poczucie krzywdy, goryczy. W duszy tego zachodowca, jakim był w kraju, zaczyna budzić się z chwilą, gdy zetknął się z Zachodem, przeciwstawienie. Rosja, a Europa. Długi szereg chat wśród śniegu, biednych, lecz drogich i swojskich, coraz bardziej drogich w miarę tego, jak obraz Rosji przechodzi we wspomnienie. Z jednej strony, a z drugiej strony romańskie i gotyckie świątynie pokryte pleśnią wieków mury, do których przyrosły wspomnienia i legendy. Lecz dawny zachodowiec, który sam duchem wywodził się z Europy, znów budzi się w duszy. Wszak Piotr I wcielił Rosję do Europy. Jej przeszłość to odtąd przeszłość Rosji. Adoptowane dziecko dziedziczy po rodzicach przybranych. Wprawdzie adopcja nie może zastąpić rzeczywistej filiacji, lecz tu skrzywdzone uczucie narodowe podsuwa sowizmat. Ta bogata przeszłość to pętla dla swobodnego rozwoju. Myśl ta rzucona nieśmiało stanie się z czasem kamieniem węgielnym teorii. Tymczasem już ubogi pasierb cywilizacji rzuca parę znamiennych słów lekceważenia dla tego bogactwa, którego nie jest zdolny przejąć w pełni. Niepotrzebne wspomnienia, dziesiątki wieków wyzierają zza każdego ograniczonego sądu. Bogactwo spadkowe przedstawiać mu się zaczyna jako balast raczej niż skarb.
Takie są myśli i uczucia Scyty, który wyjrzał poza granice swojej ojczyzny. Scyty genialnego, pojmującego lotnym umysłem wszystkie kwestie i zagadki Zachodu, umiejącego w czarujący sposób malować szczyty cywilizacji. Myśli to i uczucia skomplikowane, niejednolite, rozdwojone. Cywilizacja ma dla niego urok nieprzeparty, podziwia ją, lecz z głębi duszy wypływa jakieś uczucie niedobre, kiełkującej zazdrości i niechęci. Nie może wyzwolić się od uroku, lecz nie może uwolnić się i od odczuć przykrych. Odi et amo. Genialny Scyta, brak mu tradycji, brak mu tych instynktów, które dać mu może tylko kilkanaście wieków cywilizacji, nieprzerwanej, idącej z pokolenia na pokolenie. Gdy Hercen zetknął się z cywilizacją Zachodu, w jego duszy odezwać się musiało wspomnienie ponurych słów, które przed laty padły jako ołów na jego mózg i zostawiły odtąd ciężką zadumę. Cytat. Przyszliśmy na świat jako dzieci nieprawe, brzmiały twarde słowa Czadajewa. Bez dziedzictwa, bez związku z ludźmi, którzy nas poprzedzili. Nie przyswoiliśmy sobie ani jednej z pouczających lekcji historii. Każdy z nas musi sam nawiązać zerwaną nić pokrewieństwa z całą ludzkością. Młotami trzeba nam wbijać do głowy to, co gdzie indziej stało się przyzwyczajeniem, instynktem. Wspomnienia nasze nie sięgają poza dzień wczorajszy. Jesteśmy niejako obcy sami dla siebie. Koniec cytatu. Przekleństwo niższości cywilizacyjnej własnego narodu żywym echem odzywa się w duszy Hercena, gdy patrzy na katedrę kolońską, a potem na mury Paryża. Co tu czynić? Jak zażegnać tę klątwę? Aby zrównać się z oświeconymi narodami, powinniśmy na nowo rozpocząć dla siebie całe wychowanie rodu ludzkiego. Oczywiście trud to wielki i może jedno pokolenie nie jest w stanie go wykonać. Brzmiały surowe słowa Czadajewa. A więc iść na powrót do szkółki europejskiej jak za to Piotra I? Ciężka to perspektywa. W umyśle Hercena błyska idea innego rozwiązania, którą zamknie na razie w krótkim porównaniu. Dach wysokiego gmachu cywilizacji to gotowy już taras, od którego Rosja budować będzie wyżej w górę.
Ta chwila, gdy największy publicysta Rosji nowoczesnej, zetknąwszy się z Zachodem, poczuł się Scytą, była rewelacją kryjącą w sobie groźne przepowiednie dla przyszłości. W głośnym wierszu Scytowie Aleksander Blok za czasów dzisiejszej rewolucji jakby na nowo podejmuje myśl Hercena. Zwracając się do Starego Świata, wzywa go, aby jak Edyp zatrzymał się przed sfinksową zagadką Rosji i zastanowił się. Cytat. Rosja Sfinks. To radując się, to smucąc, to brocząc krwią czarną patrzy ona na ciebie z nienawiścią i z miłością. Ten Sfinks pojmuje i zna Europę na wylot. My wszystko kochamy, i ar zimnych liczb, i dar widzeń boskich. Wszystko do nas przemawia. Przenika myśl galijska i chmurny geniusz germański. My pamiętamy wszystko. Piekło ulic Paryża i rzeźwiący chłód Wenecji, oddalony aromat cytrynowych gajów i dymiące gmachy kolonii. My kochamy ciało, smak i barwę jego i duszny, śmiertelny jego zapach. Czy nasza w tym wina, jeśli zachrzęści wasz szkielet w ciężkich, pieściwych naszych łapach? Koniec cytatu. Ta ostatnia dla Europy perspektywa, jako łączny wynik skombinowanej miłości i nienawiści ku niej Sfinksa, była wysuwana i przez Hercena, tylko jeszcze bez tej chuligańskiej obrazowości. I grając bardzo groźnymi perspektywami i ponurymi przepowiedniami, Hercen zatrzymuje się zwykle na jakimś ogólnym, majestatycznym, konturowym zarysie zagłady Starego Świata i unika konkretnych obrazów krwi, morderstwa, wandalizmu. W tym miejscu zrobimy przerwę w tym rozdziale i będzie podpisany 4a.